Witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Asia i zapraszam Was na kolejny filmik z serii Podsumowanie miesiąca. Tym razem podsumowujemy wrzesień. I tak jak widać, zaczniemy od kamieniczki, bo mam ją na stojaku i jest yy, tu trochę niewygodnie. Yy, we wrześniu pracowałam w kamieniczce głównie nad backstitchami i tu właśnie na dole, bo podwijałam trochę już yy, obrazek. Wszystkie backstitche są zrobione do tego miejsca. I teraz właśnie zaczęłam, tutaj to okno mieliśmy, niektóre rzeczy nie były wypełnione. Z tym, że październikowe to są tutaj te róże wszystkie prawie. Znaczy tutaj taki kawałek, tutaj całe i tutaj te wszystko różowe to już jest październik. A we wrześniu właśnie, tak jak mówiłam, głównie backstitch. Właściwie teraz pod koniec sam, pod sam koniec września usiadłam do krzyżyków w tej pracy. Tak tutaj trochę może szeleszczę, bo chcę szybko otworzyć zeszyt, żeby Wam powiedzieć, ile na koniec miesiąca, na koniec września miałam siedemdziesiąt cztery procent pracy. E, nad tym siedziałam pięć dni. Backstitche w przeliczeniu na krzyżyki bardzo szybko idą. W sumie postawiłam dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery i pół krzyżyka. Tu widać mój zeszycik. No i lecimy dalej. Kolejny, następny w kolejności to jest kolejne takie moje te założenie miesięczne, że wyrabiam miesięcznie na tym hafcie określoną liczbę krzyżyków. To jest mój samplerek od Long Dog Samplers. Tutaj pracowałam, oczywiście nie mam zdjęcia z początku miesiąca, ale tu pracowałam nad tą częścią na pewno. I oczywiście już zasłoniłam swój zeszyt, bo się chciałam pochwalić. Postawiłam tutaj dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt osiem i pół krzyżyka w ciągu siedmiu dni hafciarskich. Jest to więcej krzyżyków niż y, mówi moje założenie. Z tego co pamiętam, to tutaj mam, jest około dwustu krzyżyków postawionych więcej, bo chciałam tutaj coś zakończyć, już teraz w tym momencie kompletnie nie pamiętam co, bo ja do tych y, haftów, które mają określony limit postawiony, to siadam na samym początku miesiąca. Dlatego już zdążyłam wszystko zapomnieć w tym temacie. Kolejny właśnie taki haft, tylko muszę go wykopać, bo nie wyciągnęłam go z toreb, ich z tych haftów moich toreb. To jest Sweet Spring.
Miałam gościa oczywiście. E, tak, Spring Sweet, znaczy Sweet Spring. I tutaj pracowałam, y, z tego co pamiętam, to nad tymi makaronikami. Właściwie nad całością, y, bo całą serwetkę robiłam. Mm, znowu musiałam przerwać całą tą serwetkę i wszystkie te makaroniki. Mm, tutaj postawiłam dwieście, tysiąc siedemset czterdzieści osiem krzyżyków w ciągu czterech dni. No to dość szybko idzie, biorąc pod uwagę, że serwetka na przykład jest wyszywana jednym kolorem, to idzie mega szybko. Oj, nie zapisałam sobie, jaki mam stan procentowy na koniec miesiąca, więc zostanie to na razie tajemnicą. Kolejna praca to był Cute Bunny, ten króliczek, którego robiłam dla mojej siostrzenicy trzytygodniowej. On już, ta praca już jest oddana, ale ja oczywiście mam zdjęcia i Wam je tutaj podrzucę. Dodam tylko, że nad Cute Bunny pracowałam przez siedem dni. To były takie intensywne dni, bo chciałam go skończyć przed którąś tam sobotą, bo akurat jechaliśmy do nich w sobotę. I postawiłam na tym hafcie trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia jeden i pół krzyżyka, czyli naprawdę dużo, prawie cztery tysiące krzyżyków w ciągu siedmiu dni. Miałam w planach pracować nad haftem cukierek albo psikus, ale e, no nie usiadłam do nich, do tego, znaczy do nich, do tej pracy. Ale kolejne na mojej liście, bo ja zrobiłam sobie takie założenia, haft poukładałam w pewnej kolejności i miałam takie założenia, że Będę określoną liczbę krzyżyków wyszywać na danych pracach, żeby jakoś to przyspieszyć. I tutaj właśnie już idę tą kolejnością. Będzie kilka y, trochę oszukanych kolejności, bo dlaczego? Na przykład w wiosce bałwanków moje założenie było, jest takie, że jak usiądę do tego haftu, to wyszywam jeden taki, y, taki jakby domek. Widzicie, to się tak składa z takich prostokącików, nie? Tu mamy dwa. Mm, więc usiadłam do tego, on był zaczęty. Dlatego mówię, że trochę oszukany, bo on już był zaczęty. Ym, I tu wyszyłam tysiąc sześćdziesiąt siedem krzyżyków w ciągu dwóch dni. Szybko bardzo szło. Tutaj yy, wyszywałam, no mamy dużo plam jednego koloru, więc idzie to szybko i bardzo przyjemnie. I założenie dwóch domków jest bardzo dobrym założeniem, znaczy jednego domku, przepraszam, jest bardzo dobrym założeniem, bo mm, takim w sam raz. Nie przejem się tym haftem, a, a usiądę i sprawiam ją mega przyjemność. I kolejny, następny w kolejności jest A B C Dinosaurs od Clothes Factory. O, mamy już tyle dinozaurów. Tu wychodzą y, dwa dinozaury na miesiąc. Mm. I tutaj pracowałam nad tym zielonym i go kończyłam, bo on był zaczęty, i wyszyłam tego. I właśnie stwierdziłam, że na razie nie będę wyszywać tych małych nazw dinozaurów, tylko zostawię je na koniec i będę robiła, yy, bo tu wyszywam, tu wyszywam dwa przez dwa i tak samo robię te napisy, ale jednak one się bardzo zlewają i stwierdziłam, że będę robiła je o jedną jakby kratkę większe, żeby jednak były bardziej czytelne, bo tu naprawdę to jest kompletnie nieczytelne. Pewnie na zwykłej Aidzie by było inaczej, a to jest Murano i trochę inaczej to wszystko wygląda. Nad tymi dwoma dinozaurami pracowałam trzy dni. Ilości krzyżyków nie powiem, bo nie mam tego wzoru na sagę. Niestety, wyszywam z P D F. Już nawet nie drukuję, bo stwierdziłam, że nie ma sensu. Mm. Siedziałam jeszcze Bo mam przecież założenie, że skończę jedną, że skończę jedną z tych zawieszek. I ja wyszywam, a ku obecnie wyszywam tą. Ona jest po prostu pierwsza w kolejności we wzorze. I mam tyle. Tu pracowałam jeden dzień i postawiłam trzysta pięćdziesiąt krzyżyków. Z tego co pamiętam, to był jeden dzień przed nagraniem filmiku podsumowującego. Musiałam po prostu do czegoś usiąść i usiadłam do tego. Ostatnio widziałam, że wiem, że y, Ola wyszywa te zawieszki, bo o, właśnie ja u Oli na kanale je widziałam i bardzo mi się spodobały. Ale widziałam również, że Aneta, która była ostatnim gościem Oli, także je wyszywa. I akurat też tą, bo one są po prostu, jest pierwsza w kolejności na wzorze i myślę, że dlatego każda z nas ma tą samą zawieszkę. Tak. Mm, jeszcze zrobiłam coś malutkiego. Zaczęłam mój zestaw od Mill Hilla, tylko jeszcze go nie ukończyłam. To jest ten Mikołaj. Bardzo mi się on podoba. O wiele bardziej mi się podoba niż te zestawy halloweenowe, które wyszywałam. No ta broda po prostu wygląda mega na żywo. Jak widzicie, ja podmieniłam i nie wyszywałam go na papierze perforowanym, tylko na białej kanwie plastikowej. I yy, widać, że te koraliki to nie jest śnieżno-biały kolor, tylko yy, to jest, yy, no nie wiem jak, jak, nie pamiętam jak on się nazywa, jeśli chodzi o koraliki, ale jeśli chodzi o mulinę, to jest kolor blank. I ten Mikołaj ma jeszcze taką czapeczkę. Te koraliki, o, te są takie matowe, bardzo ładne są. Naprawdę bardzo, bardzo ładne. I ja jeszcze tego nie wykończyłam, zatrzymałam się na etapie podklejenia filcu. Oczywiście tego filcu nie ma w zestawie, ale ja stwierdziłam, że skoro to ma być zawieszka wisieć na choince, to lepiej jednak zabezpieczyć ją takim filcem. I będzie, tu trzeba jeszcze przyszyć tą czapę, tak? I do czapki przyczepić zawieszkę. Tej zawieszki też nie ma w zestawie, ale to można bardzo łatwo zrobić. Albo wstążkę jakoś przyczepić, albo nawet po prostu wziąć dwa kolory muliny i nitki tak ze sobą ładnie spleść i wtedy wyjdzie ładny kolorowy sznurek. E, Nie, nie, nie usiadłam do tych moich zestawów halloweenowych, nie wykończyłam ich jeszcze, znaczy zestawów tych projektów halloweenowych, więc nie będę ich pokazywać, nawet ich nie wzięłam ze sobą. Ale znacie zasadę. Jeśli się coś skończyło, to trzeba coś zacząć. A ja skończyłam słodkiego króliczka dla Marcysi, więc musiałam do czegoś usiąść. I stwierdziłam, że dłużej nie wytrzymam i muszę usiąść do mojej merejki. To jest ta merejka, czekajcie, zaraz wam pokażę. To jest merejka Old Melody. O, z takim tym kocurem. Ja ją niedawno pokazywałam na kanale, bo ja ją w czerwcu dostałam na urodziny. Zaczęłam od dołu, na razie mam tyle. Założenie moje jest takie, że będę wyszywać, będę tutaj szła pasmami na całą szerokość, dwie dziesiątki, przy czym pier- pierwsze będzie oszukane, bo tutaj nie ma na dole pełnej dziesiątki. Jest tak. Ale mam zamiar pójść do końca i przerzucić się na inny haft. Wyszywa się, na razie trudno powiedzieć, czy fajnie, czy średnio, bo mam bardzo duże plamy kolorów. Tak jak widzicie, tu mam czarny, tutaj te drzewo to są trzy kolory, tu czarny, tu znowu są cztery chyba tylko kolory, więc na razie, tak jak mówiłam, ciężko coś o tym powiedzieć. Tu jest postawiony tysiąc sześćset dwadzieścia osiem krzyżyków. Siedziałam nad tą pracą sześć dni i teraz, gdy zdejmę, bo ja tak nakładam na ramę wyzwanie te tygodniowe, czyli kamieniczkę. Jak się wyrobię z wyzwaniem, to ściągam ze stojaka i podpinam inną ramę i właśnie to będzie wjeżdżało. Ale to nie wszystko. Pokażę Wam, co kupiłam. Ja to po prostu muszę zacząć sobie zapisywać, co mam powiedzieć na odcinku, bo ja później zapominam. E, jeśli chodzi o właśnie statystyki. Zaraz pokażę, co kupiłam, ale najpierw przejdźmy do statystyk. Mamy jedno, jeden, te statystyki ściągnęłam od Pauliny z Ręcznie robione. Bardzo mi się spodobał ten pomysł takich statystyk i yy, przepisałam właściwie chyba identycznie. Więc jeśli chodzi o ilość skończonych projektów we wrześniu, jest to jeden projekt i zaczęty jeden. Skończony jest oczywiście Bany, a zaczęta Stara Melodia. Nie liczę takich małych projekcików typu ten Mill Hill, bo to są dwa wieczory i zrobione. Naprawdę ten Mill Hill tego Mikołaja się mega szybko robiło. E, ogółem siedziałam nad siedmioma? Więcej niż siedem. Bo tutaj będzie dziesięć projektów, nie siedem. Nie, dziewięć, bo halloweenowe poduszeczki nie liczymy. Dobra, muszę to poprawić. I postawiłam piętnaście tysięcy pięćdziesiąt dziewięć i pół krzyżyka w ciągu dwudziestu trzech dni hafciarskich. Czyli widzicie, nie haftowałam pełen miesiąc. Średnia hafciarska wynosi sześćset pięćdziesiąt cztery przecinek siedem krzyżyka dziennie, czyli nieźle. Bo mi się wydawało, że ja bardzo rzadko kiedy stawiam więcej niż pięćset krzyżyków dziennie, a tu proszę. No i moje plany zostały zrealizowane, oprócz dokończenia poduszeczek halloweenowych. Jeśli chodzi o październik, bo już mam październik, to mam na razie tak przygotowane. Projekty wpisałam te, które naprawdę planuję, do których naprawdę planuję usiąść, czyli kamieniczka, wyzwanie tygodniowe, te dwa hafty, które chcę skończyć do końca roku, stara melodia, bo mów, tak jak mówiłam, mam ją na ramie, a jak ona zejdzie z ramy, to wejdzie domek w pniu. Myślę, że jeszcze jakiś haft się zdąży załapać, ale zobaczymy, który. Następny w kolejności jest chyba y, list w butelce, czyli taki, ten, który ja nazywam świnka w łódce. No, plany właściwie przepisane z, z, z września, więc nawet nie ma za bardzo o czym gadać. Jeśli chodzi o zakupy, to ja na pewno kupowałam muliny, to nie będę pokazywać. I musiałam spauzować, bo przypomniałam sobie że o jednej ważnej rzeczy, którą zapomniałam przynieść, żeby pokazać.
Ojejku. Jakoś usiadłam, przepraszam. Więc tak. Kupiłam sobie organizer Pako, taki oryginalny Pako. I napinacze przy okazji. Ja go kupiłam u Mania Krzyżykowania. Naprawdę polecam, ja już tam uu, kilka razy robiłam zakupy, nigdy się nie zawiodłam. Śmiało możecie zaufać tej pani. Tak jak widzicie, jeszcze nawet nie wyciągnęłam, tak samo Pako, bo mam zamiar go użyć do czegoś innego, do jednego z projektów. A jakich to zresztą pokażemy, pokażę za chwilę. No i właśnie yy, długo się zastanawiałam nad torbami, bo ja niektóre projekty moje to trzymam w takich torbach do mrożenia. I tu jest na przykład Sweet Spring, czyli Wielkanoc, tak to kiedyś nazywałam. E, to jest, może i się spisuje, ale tak może niezbyt jest to estetyczne, więc zaczęłam szukać czegoś innego. I na e, Shein, na próbę zamówiłam taką torbę. No i się nie mieści cała w kadrze. Ona jest z takiej jakby siateczki, więc myślę, że to nie jest wodoodporne, ale tak naprawdę y, takie projekty, do których tak siadam sobie, nie podróżuję z nimi za bardzo, to nie mają styczności z wodą. I tak jak widzicie, ona jest y, wielkości większa niż kartka A cztery, bo tutaj w środku mam ten projekt y, od Zmerejki, to zobaczcie, jest jeszcze tyle więcej. Śmiało się i tutaj też w tą stronę. Śmiało się mieści taki ten projekt, wszystkie te multiszpulki, które mamy w zestawie, one się tak samo tutaj bez problemu mieszczą. I tu są dwie, dwie kieszenie na zamek, plus jeszcze ma taki uchwyt ta torba. I tutaj możemy coś napisać, włożyć na przykład zdjęcie tego haftu, tej gotowego haftu, żeby wiedzieć, jaki projekt tutaj jest. Ja akurat mam to tak włożone, że z tyłu widzę, co tutaj mam. I właśnie jak tak myślałam nad tymi torbami, to sobie przypomniałam, że przecież miałam zrobić zakupy u Pauliny zręcznie robione. I kupiłam taką piękną torbę.
Super jest wykonana. Tu mamy taki żółty materiał, kwiaty. Pod spodem mamy zielony. Naprawdę mega, bardzo mi się podoba. Tu mamy zameczek. I ja mam tutaj, zbieram sobie materiały do mojego przyszłego wyzwania rocznego. Mam zamiar wyszywać mm, sampler z Harry'ego Pottera, który też wyszywa Paulina. Teraz może wyjdę na straszną ściągarę, <laughs> ale żartuję oczywiście. Nie, widziałam też na samplerowni, jedna dziewczyna wrzucała, że wyszywała ten sampler. On mi się mega podoba. On się chyba nawet nazywa Harry Potter Sampler. Teraz już nie pamiętam, ale on jest od Clouds Factory. I tak jak widzicie, ja już tutaj mam właściwie wszystkie muliny. Materiał mam, będę wyszywała na Murano. Wybrałam taki perłowo-beżowy kolor, bo chciałabym, żeby się y, tamte białe kolory wybijały. Nawet zaczęłam już robić sobie mm, te zawieszki, na których będę miała nałożone pasmo muliny. I jeszcze jedna rzecz, bo kupiłam. Nasza kochana Ola organizowała, y, można było się zapisać, kto chce kupić dalię od Mere, Merejki, Mereszki. Pewnie będą się przewijały na innych kanałach, bo z tego co wiem, to bardzo dużo osób je kupiło. I właśnie nam się dzięki temu, że kupowaliśmy wszyscy razem, kupiliśmy je trochę taniej niż są wystawione na, teraz na stronie. Piękne są te dalie, na czarnej kanwie będą wyszywane. Ja ich jeszcze nawet nie otwierałam, ale tu właściwie wiadomo, co mamy w środku. Multiszpulki, organizer papierowy. Już nawet mamy wersję C X, y, Boże, X S D y, na, na sagę. A na razie nie będę ich zaczynać, nie wiem, kiedy do nich usiądę. Na razie nie mam konkretnego planu, więc myślę, że nie nastąpi to zbyt szybko. Na razie siadam z, nad moją pierwszą tamtą meryżką.
No, star, stara melodia. I tak ogólnie to już zaczęłam robić takie plany, jeśli chodzi o przyszły rok, rok hafciarski. Tak jak widzicie, wybrałam sobie już mniej więcej, co będę chciała do wyzwania rocznego, yy, ponieważ yy, zakończę ten sampler od Long Dog Samplers, to on już nawet mam wybrany, yy, wybranego następcę. Bo stwierdziłam, że taki jednokolorowy samplerek to zawsze będę miała gdzieś rozpoczęty, bo to jest fajne. To jest fajne. To jest dość fajna odskocznia. Wyszywamy jednym kolorem, ten hafcik jest bardzo mobilny dzięki temu. I wzory są... Hmm, chciałam powiedzieć, że łatwe, ale chyba nie do końca. No przecież nawet ja się w moim samplerku pomyliłam, więc nie powinnam się tak wymądrzać w tej kwestii, ale mm, on jest, to jest dla mnie takie trochę inne wyszywanie niż wyszywanie takich y, wzorów. I tak stwierdziłam, że zawsze będę miała gdzieś taki hafcik zaczęty, będę sobie tak do niego przysi- przysiadać. No i właściwie to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Moje dynki się nie mieszczą w kadrze. Eee, dziękuję bardzo za życzenia pod poprzednim filmikiem odnośnie urodzin mojego kanału. I co? Chyba tyle na razie. Życzę Wam długich wieczorów, żeby wieczorami czas wolniej mijał, żeby był zawsze czas na krzyżyki, żeby te krzyżyki wychodziły piękne, równiutkie i żeby pozwalały nam się zrelaksować, bo nie wiem, jak Wy odbieracie haftowanie, ale dla mnie to jest mega relaks i ja gdy mam takie dni, że nie mogę za bardzo usiąść do krzyżyków, to zauważyłam, że jestem trochę spięta. A jednak te krzyżykowanie jest mi bardzo potrzebne. No dobra, to jeszcze raz wszystkiego dobrego. Cześć.